Cześć, siemanko, tutaj Xalion i zapraszam na kolejny odcinek z serii Minecraft X-Pack. No i tak, jest godzina 10 w niedzielę. Tak mi się wstać nie chciało, ale no uznałem, że no muszę nagrać, bo będę później szedł do cioci na imieniny. Także trzeba nagrać dzisiaj dwa odcinki X-Packa, mam nadzieję, że mi się to uda. No i co, kontynuujemy sobie robienie tych magicznych lusterek. Mam już zrobione 8 takich, czyli potrzebujemy jeszcze tylko zrobić oprawkę, tak? No i to drugie lusterko, które będzie służyć do przesyłania. Także zróbmy sobie pierw, wiadomo, to. Portable Hole jeszcze będziemy potrzebować i Gold Ingot. A, już dwa się zrobią, no to Lux Malina w takim razie. Dobrze, że zauważyłem tą dwójkę. Gold Ingot i Portable Hole, także pierw sobie skoczymy może po złoto. Boże, no. Na pewno gdzieś tam w którejś ze skrzyni jest to złoto, ale... No panie. Ogarnij się. Ogólnie tak. Powtórzę to teraz i powtórzę to zarówno w pierwszym odcinku drugiego sezonu Minecrafta. <clears throat> Ktoś tam uznał, że dobrze, że robię z serii X-Packa serię techniczną, że będę konkurował z największymi takimi, wiecie, youtuberami, którzy tworzyli sobie serię, bądź tworzą nadal serie techniczne. Od razu zdementuję tą plotkę. X-Pack nie będzie serią typowo techniczną, będzie również eksploracja, będzie również jakieś tam, wiecie, kopce, nie kopce, przygody, zabijanie mobów. Nie będę tylko siedział w piwnicach i kopał, nie kopał, o kurde, nie mam tego. Chociaż może będę mieć. Ender Pearl razy 4, dobra. I wiecie, i nie będę tylko siedział i robił rurki, także spoko loko, nie bójcie się. <laughs> Mam takie coś? Mam 4 akurat. Tam potrzeba 4, dobrze pamiętam. Ej, no panie. Ogarnij się.
Oj, cholerka jasna, no mylą mi się dzisiaj te przyciski. Dobra, Portable Hole razy 4 i Ender Pearl, dobra. Ender Pearlu będę potrzebował zdecydowanie więcej, tak. Dobra. Dobra. Czyli gówno niepotrzebnie to wkładałem. Cyk. Cyk, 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 cyk. Teraz tak, to 24. Tu jest 4, tak. Magic potrzeba, nie, Permutio potrzeba i Focus potrzeba. Czyli tak, 4, 8, 12, 16, 20, 24. Jest. Teraz permutatio. <laughs> Copper or Emerald. Co tutaj możemy dać? Silver Ingot. I tak już się nam nie przydadzą w tej serii, także można je wyciepać. I takie coś ma w sobie 2. Czyli zaraz zobaczymy, ile tam będzie trzeba wsypać tego. 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I jeszcze Focus. Vatos. Chest. O, chest akurat mam przy sobie. <clears throat> Chest ma przy sobie 4. Czyli... Moment. 4, 8, 12, 16, 20. Fuck, 4 zabraknie. No to w takim razie włożymy sobie lead. Lead, lead. Mam w ogóle lead? Nie, chyba wszystko tak przerobiłem. No to coś innego. Tam, flower, nie, flower nie mam, to tutaj, aha, flower pot tutaj pisało, dobra. Bowl, co jest bowl? Bowl, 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 to jest bowl. Bowl to jest miska, dobra. Okej. O, wiem co włożę. Wiem co włożę, tam brakuje 4, nie? O kurde, i tak za mało. No to dobra, zrobimy sobie więcej. Ten Minecraft już naprawdę mnie nie lubi. Tnie i tnie się. Cały dzień. Dobra. Także raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, mamy portable hole. No i teraz te lusterka tylko trzeba zrobić po prostu. To jakoś szło tak. I tu tak. Bardzo dobrze. No zaraz się zrobi. Motus, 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 motus. Airshard. Mamy, mamy.
Ile tam tego moca potrzeba? 16. W takim czymś jest 2, czyli 8. Akurat wziąłem. Dobra, już się naładowało. Także wrzucamy 8. A się zmarnowało, ale tych wispów tam teraz będzie latać. Okej. No i teraz będę potrzebować tego, żeby stworzyć sobie to lusterko do przesyłu z kolei. I tutaj potrzebuję instrumentum. Instrumentum. Anvil, flint. O, flint, bardzo dobrze. Ile tego? 16. Oj, nie wiem, czy będę mieć. Flint mamy tylko 6. Także jeszcze 10 skądś muszę wytrzasnąć. Pickaxe jakiś by się przydał. Mamy instrumentum 6. 6. O, dobra, to już włożymy te 3 pickaxe. Już nie będziemy marnować flintu. Także raz, dwa, trzy. Tam troszeczkę za dużo wleciało, ale to już chrzanić. No i dobra, teraz sobie zrobimy taką małą tutaj, mały test. Na przykład, kurde, o, tutaj. Położymy tutaj sobie to Magic Mirror. Yep. I jakoś to działa, nie? Magic Hand Mirror. Nie, teraz mi nie mówcie, że ja nie wiem, jak to działa. Ha, poczekajcie, zobaczymy może sobie tutaj na wiki. A, teraz nie mogę przesunąć, bo wejdzie mi na <laughs> ekran, fuck. Magic Mirror. Mirror. Magic Hand Mirror. Magica, you simply put items. Bla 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 bla. Spot table. Simple right click. Link and mirror. Aha, dobra, muszę go zalinkować. No, i teraz dopiero działa. Także na przykład prześlijmy sobie to. Pięknie. Pięknie działa. Także teraz zrobimy sobie tak. Tutaj, żeby nie było, żeby... Okej. Tam jest ten. Moja dźwignia. I teraz sobie pierdykniemy zjadające gówno tutaj. No i włożymy sobie kobla. Pięknie, zajebiście działa. Haha, yeah. Bardzo mi się to podoba. Aż sobie zrobię screena do miniaturki. O, mniej więcej tak. Zajebiście. No i dobra, tu mamy kolejną rzecz z Thaumcrafta zrobioną, z której jestem bardzo zadowolony. Także gitara. Zobaczmy, co możemy dalej zrobić, bo Wow, ale tam się zrobiła rzeźnia jakaś na górze. Arcane Levitator. Next best thing to flying. Takie coś bym mógł sobie w sumie zrobić. When placed levitator lifts any item and creature above into air, anything below the levitator slot enough to negate falling damage. Each levitator placed upon another increase range. Aha, no to zrobimy sobie może tego lewitatora, co? To będzie chyba dobry pomysł. Także tak, bierzemy sobie od razu po jednym takim itemie, który mi się przyda, czyli T2. Jezu, znowu mam syf weku. Dalej potrzebuję nitoru. Nitor to potrzeba tak iść sobie, wiecie po co? Po wungiel. Wungiel. I to będzie miało to. A co tam jeszcze było potrzebne do tego nitoru? Lux, czyli glowstone. Dobra, bierzemy więcej. I tam potrzebuję jednego także. Chyba po jednym wystarczy, poczekajcie. Zobaczymy jeszcze raz. 4, 6, 4. Tutaj 2, 4, 6. A dobra, czyli tak. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. O, potrzebuję jeszcze pierdyknięcia przecież. Pięknie. Nitor. Także kolejny składniczek jest. Dalej potrzebujemy takich dwóch. Oczywiście mam. I jeszcze czterech tych. I z tym już może być problem. A nie, akurat są. Okej, zajebiście. Bardzo mnie to cieszy i raduje, że można już od razu to sobie zrobić. Także dzisiaj sobie będziemy jeszcze kontynuować. Co na środek nitor. Odwrotnie. Także... O, działa. Także dzisiaj sobie jeszcze zrobimy thaumcraft. Pewnie w czwartek też będzie thaumcraft. I w czwartek jeszcze ogłoszę wam. To znaczy mogę sobie teraz to powiedzieć, ale już powiem zaraz w następnym odcinku. Zobaczymy, ile jest nagrania. O, dopiero 12 minut jest, kurczę. <clears throat> Spoko light. Teraz tak, Voltio. Ojej, tu muszę się cofnąć na tamtą stronę z aspektami. Okej, i co tutaj potrzeba tego? Volito. Feather, bow, sulfur, coś tam, coś tam. What? Aha, kliknąłem na tamto. Volto razy 8, czyli weźmiemy sobie 4. Kurde, mam 2. Dupsko jeża. Bows. Mam jakiś niepotrzebny łuk.
Nie, tego nie dam. Arrow, właśnie Arrow. What? Podobno ma jeden, a nie ma. Voltio, no super. Dzięki, stary. Sulfur Clouds. Kurde, nie mam z czego wziąć. Voltio też nie ma łuk. No to naprawdę ta strona robi mnie w ciula. Moim zdaniem trzeba będzie iść wydropić te feather. No tak, bo nie mam skąd wziąć. Cholerka. Akurat jest noc. Także git. Idziemy na zombiaczki. Zombiaczku dropi, nie? Tak, chyba tak. Tak, zombiaczku. Także można iść i troszeczkę ich rozdupić. Tam będą lagi za chwilę, to tam nie pójdę. Tamten teren ostatnio jest zbugowany strasznie. Także przebiegniemy się w tą stronę. O, są już zombiaczki, jest creeperek. No nie zabijaj go chociaż, dobrze. Mózgi, mózgi to sobie możecie drobić. Ja chcę, kuźwa, wiecie co. No, one się będą polić cały czas. Kurde, coś tak nie chcą dropić, a przecież to jest lód. No dobra. Ło! Gość miał laga. <laughs> Ma za duży ping. 2. Żeby ci jasny szlak trafił. Ziomeczku. Może to trzeba te zwykłe, kurcze. A nie te thaumcraftowe. No bo te thaumcraftowe to z tego co widzę tylko te pieprzone mózgi dropią. Fuck! Za dużo tych... Te też są te, bo są te dużogłowe. Kolejny thaumcraftowy mnie goni. Siema. O, są zwykłe, zajebiście. O, widzicie? Dropło mi serduszko. A ja chciałem wtedy wydropić, nie, gdzieżby. Kurde, też nie dropły te pieprzone. Ach. Ogr. O, nie ma miejsca. Pieprzone. No. Te. Jak to się nazywa? Cholera, zapomniałem słowa. Dobra, ale wiecie, o, piórka. O, piórka, właśnie, piórka. Ogrów to nawaliło znowu, no. No dobra, chodź. Czy tam leciał dirt? Czy tam gdzieś jest golem? Tak. Gdzieś jest, bo rzucił we mnie trawą. O, dirtem teraz. Siema, stary. Ciebie też powitać. Oś odpulił, chłopie.
Dobra, spipczaj. Gdzie dyrtem we mnie? Więcej zombiaczków, więcej zombiaczków potrzebuję. Siema, stary. Co u ciebie? Plus taki, że w paczce 1.6.4 nie jest już liczony Pam Harvest jako 68 modów chyba tam, tylko jest liczony jako jeden mod. Także tych modów na dzień dzisiejszy chyba wskazuje 62. Także jest git. Cholera, noc się już kończy. A ja nie mam tych pieprzonych tych, no. O, wpadłem w jakąś jaskinię gównianą. Siema, stary, co u ciebie? Zaraz się okaże, że tam w tej skrzyni gdzieś były te piórka. Bo jak nie będzie piórek, to sobie nie zrobimy lewitatora, no. Fuck. Zombiaczki. Hono, panie. Jak to tak? Co? Nie będzie. Kurde, no. No, bo już teraz będą zaraz się polić. Ja pierdykam, no. A co ty tak dzisiaj nie chcesz biegać, co? Ziomeczku. Wow. Aż dziwne, że tutaj lagów nie miałem. I te wszystkie znikły jakoś tak, te wszystkie zwierzątka stąd. No nic. To byłoby na tyle szukania piórka. Czyli nie zrobimy sobie lewitatora. No żeby to jasny szlak trafił, no. 28 to mi potrafiło wylecieć. A piórek a nie było, no. I to nawet dwa dropły, patrzcie. Są piórka? Nie, nie ma. Pig. O, to nic nie zrobimy. Podobno są jeszcze właśnie w Bows, ale no nie ma. A jeszcze poczekajcie, Bows. Nie no nie, Bow jest tylko. Long bow, bow. Nie ma, nie ma. Sulfur Clouds. Zobaczmy, czy to się jakoś da zrobić. Sulfur Clouds też nie. Arrow. Podobno w Arrow jest, ale no ja tego w sumie nie widzę.
Także tutaj też nie. O, tu był wizum jeszcze. Lol, wizum w marchewce. Motus tu był. No Feder razy dwa, kurde no. A tutaj potrzeba, no 8, 8, no 8. Motus. Cholera, żeby cię jasny szlak trafił, no. Tak jeszcze patrzę, czy gdzieś tutaj w tych przerobionych już nie ma, ale widzę, że nie ma. No to lipa, powiem wam. No, gdzie się tutaj przesuwasz, okienko? To jak my teraz to mamy zamiar zrobić? No, da się jakoś może zrobić FA. Ta, o, ze Scrapboxu. Dzięki, stary. A może to ma jeszcze, patrzcie. O, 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 o. Fuck jest. Tylko że kurde, nie zrobię więcej, nie? Czyli brakuje mi jeszcze jednego. Jeszcze jednego tego. A jak to się robiło? Cholera, z tego się robiło. Fuck. Ciekawe, ile ma pełne. Też dwa. O, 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 jeszcze to mogę mieć. Jest! Jest! Udało się. Fuck, jest. Będę mieć, będę mieć. Wszystkie piórka, jakie kuźwa istnieją. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, udało się. Soul Sand. Akurat mam przy sobie Soul Sand, także już użyję tego. Maszyna. Maszyna. A żeż kurde, maszyna. Button fence. Nikola the Redstone. O, damy Redstone'a. Redstone. Nie tutaj, tutaj. Ile tam tego? Chyba 8. I co jeszcze? I Motus. Motus, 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 Motus. Motus to będzie w Airshardach, ale nie będziemy z nich ich marnować. Gate Piston, Quick, Quick Silver, Rubber. O, rubber się nam już nie przyda. W tej serii przynajmniej. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Lewitator. Arcane Levitator. I wiecie co? Przetestujemy go sobie tutaj. Nie, pierw pójdziemy z nim na dwór, żeby sprawdzić, czy on w ogóle działa.
O, pierdykniemy go sobie gdzieś tutaj. Działa! I mogę się na nim ten. Ale zajebiste. Patrzcie. Kurka wodna. Przefajne. Siema, stary. He, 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 he. Teraz jak stąd spaść? Chyba tak. No. Przefajne. I takie coś mogę sobie wykorzystać do szybkiego wychodzenia z piwnicy. Co prawda już raczej z niej szybko nie będę musiał wychodzić, ale zawsze coś, prawda? Czy jak pierdyknę to tutaj, chociaż nie, to pewnie nie zadziała. Trzeba będzie tutaj dać. Jakieś kopery. Kurtka wodna, trzeba tak. Cyk. Cyk. Dobra. <clears throat> I tutaj sobie musimy coś wyrzucić. Jungle. Co tutaj aha, wiem, tu była kiedyś ta. Takie ten. No i takim sposobem mogę sobie teraz szybko wychodzić. Zajebiste. No tylko, że wejść teraz nie mogę, tylko... O kurde. Tylko trzeba będzie i tak po drabinie. Ale zawsze coś, prawda? <clears throat> 16, no to i tak za mało. Bo chcę sobie to jakoś wykończyć, nie? Cyk, cyk. Ho, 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 szalony. No, bardzo fajnie to działa, nie powiem. Oj, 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 oj. Aż za bardzo to... No panie, spokojnie, spokojnie, spokojnie. No wejdź tam, wejdź, wejdź, wejdź. No. Żeby to jakoś też wyglądało, nie? Dobra. I jeszcze to. Dziwię się, że itemów nie wynosi do góry, ale to w sumie chyba dobrze, bo by mi się syf tutaj teraz zrobił na górze. I by latały tak sobie tutaj przy suficie. Dobra, jeszcze potrzebuję tego troszeczkę więcej. Oczywiście są, tego zawsze miałem w zapasie, bo widzicie wszystko w tym. Kurczę, teraz mam taki problem, dylemat, jaką ja sobie będę miał zrobić piwnicę w drugim sezonie, nie? Bo wiadomo, już nie taką, będę musiał jakąś inną, a taka jest taka fajna, no. Taka mi się bardzo podoba. No ale cóż, trzeba cierpieć. Się zachciało drugiego sezonu, to teraz będę mieć. No i dobra, która jest ta minutka? Minutka już wystarczająca. Także co? Jeszcze sobie tylko zobaczymy, co bym zrobił w następnym odcinku.
Albo wiecie co, zrobię sobie dopiero to za chwilę, sprawdzę. Także co, to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeden z ostatnich odcinków sezonu drugiego. Przypominam, najprawdopodobniej w sobotę będzie paczka, nowy sezon i tym podobne. Tylko cholerka intra nie mam. A mówicie, żeby zmienić. Dajcie znać, czy zostawić to intro. Tylko wiadomo, zrobić nowe scenki. Czy chcecie tylko, żebym... Czy chcecie zmienić całe intro? Bo jak całe intro, to najprawdopodobniej nie będzie od pierwszego odcinka nowego intra. Także jak dla mnie byłoby dobrze zostawić. W sumie u Huśka tak się stało, że zostawił jednak to intro. Teraz dopiero zmienił niedawno na takie króciutkie. Także nie wiem. Dajcie znać, czy chcecie nowe, czy to, co jest teraz. Tylko nowe scenki. Muzyki też raczej nie zmienię, bo ostatnio był ból dupy straszny, że jednak zmieniłem, a zmieniłem na niepasującą, także najprawdopodobniej nie zmienię. Więc co? To byłoby na tyle, wypowiedź się co do intra. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!